No hej, cześć! Co? Ciuch, ciuch, jedziemy z ekspresem. Kilka tematów, ale zacznijmy sobie od tego, że dzisiaj mamy nasz ulubiony dzień chyba w miesiącu. Oczywiście pomijając te e, momenty, kiedy też odbieramy nagrodę za delegowanie albo do F T S O, albo za stakeowanie u walidatorów, ale dzisiaj jest Flare Drop, tak? Ten miesięczny drop, kiedy dostajemy tutaj pewien procent z tego, co trzymamy na przestrzeni tych tam ilu dwudziestu trzech dni jakoś tak, tych powiedzmy tego miesiąca całego ogólnie mówiąc. No i tak, wielu się pyta, <clears throat> każdy się zastanawia teraz, myślę, ile ten drop będzie wynosił. No i ostatni był tam jakoś, ile było, ponad pięć procent mniej więcej. Ja myślę, że teraz jakby zobaczyliśmy tą taką stabilizację w okolicach tych pięciu procent. Oczywiście wiadomo, na samym początku było tam te dwadzieścia procent jakoś, ale to wyglądało totalnie inaczej, no bo byliśmy też w innym momencie jakby świadomości tego, jak, jak w ogóle to ma działać i, i jakby ludzie nie byli aż tak zaangażowani jeszcze, więc jakby naturalnie, że ten drop był dużo większy. I teraz większość zaczęła, widziałem tam już płakać powoli, że a, bo tam tylko kilka procent, no ale popatrzcie, no nawet jakby było te pięć procent w skali miesiąca, no to w skali roku to jest dużo, tak? I generalnie patrząc na to, że cena Flare, mimo tego, że było zapowiadane, że o, na pewno się obsunie, będzie się tylko już zwalała totalnie w dół, w dół i w dół, okazało się, że tak, no, że tak nie jest, nie? No bo na ten moment widzimy, to jest w ogóle teraz jakiś fenomen, bo te ostatnie powiedzmy, nie wiem, dwa, trzy, no a może nawet cztery dropy temu okazało się, że ta cena się już bardzo mało obsuwa, tak? Czyli w momencie, kiedy ludzie dostaną te tokeny jako nagrodę za trzymanie po prostu tych, tych tokenów w formie zwrapowanej, dostaną tego miesięcznego dropa, który przysługuje, no nagle się okazuje, że nie ma tego, tej takiej tendencji, która była też dużo wcześniej, że nagle był na przykład zrzut, nie? I wiecie, był, wpadał drop i nagle mamy spadek ceny tam z miejsca dziesięć do dwudziestu procent, bo raz, że mamy już no jednak większą płynność, większy wolumen tutaj, którym, który, który jest obracany na giełdach, czyli tą cenę jest dużo trudniej już zmanipulować, powiedzmy, czy zmanipulować, po prostu zrzucić ją w dół. No a z drugiej strony ludzie, widzę, podchodzą do tego trochę też z takim patrzeniem długoterminowym jednak, no bo okazało się, że na przykład jak ktoś odbierał tego dropa i zrzucał go na poziomie tam poniżej centa, no to było to kompletnie bez sensu, bo z jednej strony okej, fajnie, że miał powiedzmy, że tak to ujmę, darmowe, wiadomo, to jest tak, teraz mnie nie widzicie, ale na kamerze wam pokazał, jak to jest darmowe pieniądze, ale no, no była to głupia decyzja, tak? Czyli generalnie te zrzuty się tam kompletnie nie opłacały, lepiej było powiększać tutaj swoją pozycję w sytuacji, kiedy mieliśmy bezsen, teraz wiadomo, jest dużo lepsza sytuacja, no i teraz każdy się zastanawia, czy ma to sens, żeby takie zrzuty od razu robić, ale właśnie tak jak powiedziałem, ten fenomen jest o tyle ciekawy, że te ostatnie trzy cztery dropy mamy już na, jakby w takiej konfiguracji, gdzie ta cena nawet rośnie, tak? Czyli na przykład wpada ten drop i cena zaczyna rosnąć. Po prostu ludzie tak jakby, nie wiem, przygotowywali się na zwiększenie swojej pozycji jeszcze, nie wiem, jest to takie trochę dziwne, ale generalnie już nie widzimy tych spadków i to jest bardzo, myślę, pozytywne i, i to mnie akurat osobiście cieszy. Także co, dzisiaj nam zostały, ok, no nagrywam to w pół do dziesiątej, tak, czyli zostały nam trzy i pół godzinki. Jestem ciekaw, ile ten drop będzie wynosił. Możecie pisać w komentarzu, bo też jestem już ciekaw, jak wam się wydaje. Ja myślę, że będzie te około pięć procent, może być tam cztery przecinek, nie wiem, dziewięćdziesiąt coś, ale tak jak powiedziałem, piszcie w komentarzu, zobaczymy, czy wasze predykcje się tutaj sprawdzą. Moim zdaniem pięć procent miesięcznie, no to jest naprawdę świetny wynik. Jeżeli cena się utrzymuje, no to mamy de facto pięć procent miesięcznie. No to jeżeli cena zaczyna rosnąć i mamy te pięć procent miesięcznie, no to myślę, że nie ma co marudzić i narzekać, tak? Tak jak powiedziałem, inna perspektywa była jeszcze te kilka miesięcy temu, inna jest teraz kompletnie. Bardziej jak widzimy tutaj możliwości, jakie Flare będzie chciało oferować, jakie już teraz oferuje, bo też niektórzy mówią, a, że nie ma żadnej, żadnej użyteczności. No jest użyteczność i teraz wam powiem, o co tutaj chodzi. Jakby ta użyteczność w ogóle mogła być przełożona tutaj na świat realny, bo mamy tak, cały system F T S O, o którym już wiecie, tak? Czyli mamy system zdecentralizowanych orakli, które zbierają dane, dostarczają dane na blockchain. Oczywiście na ten moment jest to jak gdyby zbieranie danych odnośnie wyceny krypto, no, czyli generalnie coś, co tylko jakby ma swoje użycie w świecie krypto. Ale przed nami update teraz całego systemu do wersji drugiej i ta wersja druga będzie miała dużo większe możliwości, czy tam nie będzie już tylko te ileś naście, osiemnaście par krypto, <coughs> ale będzie tego dużo więcej i nie będzie to musiało być tylko i wyłącznie krypto. No i teraz zobaczcie sobie taki ciekawy case, o którym tutaj Hugo pisał, albo może inaczej, zacznę od tego, bo to będzie w tej kolejności lepsze. Tu taki gościu Ryan Małe napisał, że tutaj w ogóle ta cała historia jest w ogóle jakaś dzika. O co chodzi? Chodzi o to, że tutaj farmerzy, czy właściciele rancha właściwie, no farmerzy, no nie wiem jak to właściwie określić, tak, bo to jest może rolnicy, dobra, może po naszemu będzie prościej. Rolnicy, którzy tutaj chcieli zgarnąć więcej pieniędzy, pomyśleli sobie, jak mogą co wykombinować. No i generalnie okazało się, że jest tutaj taka możliwość poprzez manipulowanie tutaj, tutaj tymi czujnikami, czujnikami, czy tymi, tymi miernikami opadów deszczu. No jak się okazało, że mogą zmanipulować, że powiedzmy wykażą na tych, na tych czujnikach, że jest susza, no dostaną dofinansowanie tutaj z państwa, tak? No to państwo im będzie płacić jakby odszkodowanie za to, że mieli suszę, ale co jest w ogóle głupie w tym systemie moim zdaniem, czy nie tylko moim, zakładam, że inni też tak tutaj twierdzą, bo też już było tak pisane, no to to, że gdyby ci rolnicy nie muszą się rozliczać z tego, że na przykład poprzez tą suszę mieli mniejsze plony. Czyli generalnie nikt nie sprawdza, jakie mieli plony. I w tym przypadku było tak, że oczywiście im to obrodziło no, właściwie w normalnym jak gdyby stopniu, no ale pokazali, że, że tak nie powinno być, bo mają tutaj jakąś dużą suszę, no i, i jak gdyby są stratni, a tak de facto nie byli stratni. No i oczywiście wzięli za to pieniądze. No i wyszła afera, tak? Dostali oczywiście już teraz na to, za to wyrok i będą musieli zapłacić odszkodowanie. Ale teraz do czego tutaj zmierzam? To pokazuje właśnie sposób, w jaki działa centralizacja. Czyli jeżeli mamy pobierane dane z jednego źródła, tak jak to było w tym przypadku. Zobaczcie sobie, co tu było napisane. Tutaj to jest... Um, Tutaj grupa, czy taka cała jakaś <laughs> zorganizowana grupa podejrzanych rolników rzekomo uszkodziła deszczomierze zlokalizowane tam w Springfield, Ordway, La Junta i tam dalej jeszcze ten, tam w kilku miejscach. No i przecinano przewody, zasypywano silikonem, zasypywano silikonem, ok, to jest jakby z tłumacza, więc jakby zaklejano lejki do kolektorów deszczowych, wiercono lub przebijano otwory w kolektorach, no czyli generalnie manipulowano tak, żeby pokazać, że mamy suszę, tak? Czyli nawet jak padał deszcz, to pokazywano, że ten deszcz nie padał, no i dzięki temu sobie brali za to pieniądze. I teraz to właściwie wyszło. No i to właśnie pokazuje, pokazuje jakby tą ułomność takich systemów, które są scentralizowane. I to, o czym teraz Hugo napisał. I teraz od razu może pytanie. Jak taki use case mógłby tutaj być ugryziony przez Flare, tak? Typu, czy Flare byłby w stanie jakoś po prostu działać w takim obszarze, czy byłby w stanie jakoś pomóc tutaj rozwiązywać takie problemy. Do tego sobie przejdziemy za chwilę, ale zobaczcie to, co tutaj Hugo napisał. Gdyby na, omawiając ten, ten, ten konkretny przykład, no, że jest takie zagrożenie ze strony scentralizowanych orakli, jeżeli będą mieli faktycznie w tym, w tym interes, jeżeli będzie im się to opłacało, żeby po prostu, jeżeli są w stanie manipulować, no to takie manipulacje nadużycia mogą mieć miejsce. I to jest prawda, no bo jak widzieliśmy już wielokrotnie, zdarzało się to, że na przykład taki system orakli, który jest scentralizowany, tam coś się z nim działo. I teraz to nie jest kwestia, że na przykład specjalnie ktoś tym manipulował, chociaż tego nie wiemy oczywiście, ale to pokazało, że jakby zawalenie się tego, nie wiem, że coś przestaje działać nagle, tak? I to ma swoje poważne implikacje w tym, że na przykład, no nie wiem, mamy system pożyczek oparty tutaj, jakby system pożyczek na DeFi, który opiera się tutaj na wycenie, która jest brana z scentralizowanego źródła. No jeżeli to źródło padnie, to w tym momencie mamy po prostu potężne likwidacje, mamy totalne zamieszanie w tym wszystkim. No i generalnie jakby Patrzmy na to jakby troszkę głębiej, że zawsze ktoś na tym zyska, tak? Czyli na przykład jak cały system by padł, nie wiem, likwiduje te pożyczki, no to to jest dalej gra o sumie zerowej. Ktoś traci, no to ktoś zyskuje. No to pytanie, kto zyskuje, jak gdybyśmy po prostu do tego doszli, kto zyskuje, to można by było stwierdzić, czy faktycznie był to przypadek, czy jednak nie sądzę. Więc to pokazuje też właśnie tą, tą ułomność tego całego systemu, który mamy. Oczywiście to jest jakby pokazane na takim, że tak powiem, realnym przykładzie, tak? Czyli mamy gdyby taki, taki prawdziwy use case z takiego świata rzeczywistego. Ale na blockchainie to też będzie dużym zagrożeniem. I to, co oferuje Flare, to są właśnie zdecentralizowany taki cały system orakli, tak? Czyli to są zdecentralizowane orakle, które działają na zasadzie, powiedzmy, konsensusu w tym przypadku, tak? Czyli mamy wiele różnych orakli, które zbierają dane z wielu różnych źródeł i tu za pomocą po prostu pewnej jakiejś zgody na to, czy po prostu pewnej mediany, która jest jak gdyby e, trudna w manipulacji, jak chodzi o jakieś mocne odchylenia, ona nam daje tą końcową wycenę. I to może być, tak jak mówiłem, wycena na ten moment to jest oczywiście krypto, ale może być wycena czegokolwiek, jakiegokolwiek innego aktywa. Tylko tak jak już też mówiłem wcześniej, to jest jeszcze związane z tym, że potrzebujemy nowych protokołów w użyciu takich na przykład jak State Connector. No i teraz pytanie, czy można by było jakoś zaradzić temu? No moim zdaniem nie, no bo zobaczcie, tu generalnie problem był taki, że oni sobie manipulowali bezpośrednio jak gdyby w tym źródle danych, czyli powiedzmy, że te wszystkie, te wszystkie mierniki są jak gdyby takim jednym źródłem danych. No te mierniki są w jakiś tam oficjalny sposób pewnie postawione, sprawdzone, certyfikowane, pewnie tak, jakoś to tam musi przebiegać tak, że ktoś to sprawdził i to nie jest jakiś tam, tam przypadek, że powiedzmy ktoś sobie, nie wiem, swój byle jaki miernik stawia i na podstawie tego będzie w stanie mógł, nie wiem, chcieć jakiegoś odszkodowania. Więc tak pewnie to nie działa i w tym przypadku akurat nie dałoby się temu, temu, temu zapobiec. Natomiast gdyby, moim zdaniem, teraz takie dalsze przemyślenie, gdyby na przykład wszystkie te dane były zapisywane w jakiś sposób, na przykład na blockchainie załóżmy, tak? Gdybyśmy mieli jakby do tego dostęp, gdyby się okazało, że na przykład w podobnej lokalizacji widzimy, że jest jakiś totalny odchył, to już można by było jakoś to monitorować, można by było tutaj um, przynajmniej uwagę zwrócić, nie? Że jeżeli coś faktycznie powiedzmy w jakimś jednym obszarze mocno od siebie odstaje, no to trzeba by było to sprawdzić. No, a jeżeli wszystkie dane są zapisane tutaj na blockchainie, czyli generalnie nie ma opcji zmiany, nadpisania tego, no to myślę, że byłoby to dużo bezpieczniejsze, na przykład jakiś tam scentralizowany system, gdzie mimo wszystko ktoś znowu ma pole do jakiejś manipulacji, tak? Bo jeżeli, jeżeli na przykład oni tutaj robili to przez, nie wiem, przez ten rok i to już było tam, nie wiem, pięć lat temu, no to jakby to dosyć wolno działa, nie? I teraz pytanie, czy można by było jakoś przyspieszyć takie wykrywanie takich nieprawidłowości? Myślę, że tak, bo jeżeli faktycznie wszystkie dane byłyby zapisywane i nikt nie mógłby przy tym majstrować i grzebać, no to okazałoby się, że jakby manipulacje są dużo trudniejsze. Teraz pytanie właśnie, czy Flare na przykład miałoby tu idealny use case? Moim zdaniem, no nie, idealnego by nie miało, no bo na przykład branie danych mm, znowu musiałoby z jakiegoś tam źródła pochodzić, tak? No w tym przypadku zakładam, że jeżeli mielibyśmy właśnie State Connector, mielibyśmy tych attestation providerów, albo w ogóle, jeżeli by to było na przykład oparte o system F T S O, no to te dane skądś byśmy musieli brać. Więc gdyby na przykład ktoś poprosił, OK, potrzebujemy mieć dane zapisywane w tej niezmienianej formie na blockchainie odnośnie wielkości opadów tutaj w jakimś tam, nie wiem, co tam mamy, jakiś Springfield, tak, Colorado i tak dalej. No to teraz co moglibyśmy zrobić jako taki F T S O provider lub taki attestation provider? No potrzebowalibyśmy mieć dostęp do takich właśnie mierników i zbierania tych danych, nie? Więc jakby polegamy na tych danych, które będą dostarczone, no ale znowu z drugiej strony można było na przykład tych, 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 tych mierników tam rozłożyć więcej. No, na przykład jeżeli to faktycznie by się opłacało, byłby w tym jakiś interes konkretny i, i miałoby to uzasadnienie ekonomiczne, no to być może jakiś attestation provider by tam sobie swoje mierniki rozstawił, sam by tego pilnował po to, żeby dawać wiarygodne dane i dzięki temu by się to mogło opłacać. Czyli generalnie znowu wracam do tego, że to jest kwestia wszystko, tylko i wyłącznie opłacalności, czyli kwestia ekonomiczna będzie nam gwarantować bezpieczeństwo tutaj, no bo jeżeli coś będzie się opłacało robić, to będzie to robione dobrze. Jeżeli to się nie będzie opłacało robić, no to bez sensu na przykład teraz, nie wiem, jako taki provider danych, teraz miałbym, nie wiem, ponieść koszty rzędu, no nie wiem, strzelam tak totalnie, pięćdziesiąt tysięcy dolarów po to, żeby rozstawić swoje mierniki, jakoś się tam pozabezpieczać, żeby dawać im dane i na przykład za dostarczanie tych danych do, opłacaliby mnie tutaj, no, nie wiem, w kwocie tam jakichś, nie wiem, trzystu dolarów miesięcznie powiedzmy. No nie spina się to ekonomicznie, tak? Więc akurat taki przykład może, może nie jest tutaj bardzo dobry i może tutaj to zastosowanie by się um, nie odnalazło jak, jakoś za bardzo, ale jeżeli chodzi o dostarczanie no, innych danych, tak, na przykład pozyskanie jest tutaj w bardziej pewny, bardziej dostępny sposób, no to już mamy totalnie, totalnie inne możliwości, czyli na przykład jak chodzi o dostarczanie cen, nie wiem, wyceny, nie wiem, złota, srebra, zboża, czegoś tam jeszcze, no to wtedy w takim przypadku, mając to wszystko w formie zdecentralizowanej, pobierając za to opłaty, no nagle się okazuje, że to się pewnie zacznie wszystko spinać, no i do tego w realnym użyciu, w realnym świecie będziemy mogli zapobiegać takim nadużyciom i myślę, że to by było, to by było coś, coś, coś Coś w jakim, znaczy jak gdyby coś istotnego i w tym kierunku, w tym kierunku będziemy, będziemy szli. No bo prawda jest taka, że hmm, to są takie oczywiście moje przemyślenia. Prawda jest taka, że to wszystko się spina póki co, jakoś trzyma się jeszcze, o, tak powiem. To się wszystko jakoś fajnie trzyma, jeżeli mamy scentralizowany system, do momentu, aż przestaje działać, nie? Czyli tak się mówi, działa do momentu, aż przestaje działać. Tylko teraz, gdyby się okazało, że te duże systemy przestają działać, jak chodzi o scentralizowane rozwiązania tutaj dostarczania danych, no to mamy poważny problem. I nawet to, co widzieliśmy w Google'u, to co się stało tam dawno, no nie wiem, to już było parę miesięcy temu, gdzie wycena tutaj euro, wycena dolara do złotówki nagle gdzieś była brana, z, znaczy no euro tak samo, nie? Gdzieś tam była brana z kosmosu, ale to polegało na tym, że oni brali dane od scentralizowanego jednego dostawcy, tak? Ten dostawca też brał sobie w taki, a nie inny sposób, no i przez to niestety wyszło jak wyszło. Jak widzimy, to prowadzi do różnych nadużyć, mal-, malwersacji, że tak. Oczywiście to, to nie było, że ktoś to zrobił specjalnie, chociaż nie wiem, tak jak powiedziałem, nie wiem, czy ktoś to zrobił specjalnie, czy nie, ale pokazało to tyle, że mm, takie błędy się zdarzają i takie błędy są, no, kosztowne. Więc moim zdaniem, żeby coś takiego minimalizować, no to ważne będzie, żebyśmy mieli taki system zdecentralizowanych orakli. No i tutaj idealnie właśnie na taki use case idealnie wpasowuje się Flare. Co do samego pola uprawnego i badania wielkości opadów, nie sądzę, żeby to znalazło swoje zastosowanie jakieś duże. Po prostu chodzi tutaj o tą główną ideę tego, żeby Flare był, tak jak mówią, blockchainem dla danych, tak? Czyli żeby on agregował rozmaite dane, ale w specyficzny, w ten odpowiedni sposób, jakby w ten inny koncepcyjnie sposób, czyli poprzez um, zdecentralizowany konsensus tutaj, tak? A nie tak, że każdy sobie po prostu, nie wiem, biorę wycenę złota i jakby z jednego źródła i na tym opieram, buduję, nie wiem, całe platformę albo opieram e, jakiś tam produkt. Więc to jest coś, co tutaj myślę Flare mocno wyróżnia i tak jak powiedziałem, jak widzimy, no póki co, ja wiem, że teraz ktoś powie, dobra, ale cały rynek teraz rośnie, więc jakby Flare też rośnie. No tak, ale Flare jakby, <laughs> jak pamiętam, nie miało prawa rosnąć z tego względu, że o, bo tam tokenomia taka, bo mamy dropy, bo mamy inflację, bo mamy jakieś nagrody, no oczywiście z inflacji, tak? No ale generalnie miało to wszystko lecieć już do zera, a nie leci. No właśnie być może dlatego, że ktoś widzi ten potencjał. I tak jak powiedziałem, na ten moment nie będziemy zbierać informacji na temat opadów w Oklahomie <laughs> czy gdzieś tam, ale w momencie, kiedy wejdzie tutaj ten F T S O wersja druga, myślę, że te drzwi się dużo mocniej otworzą, jak te protokoły się zepną do końca, czyli jak wejdzie jeszcze ten State Connector, F-asety layer cake, no to w tym momencie nie będziemy, myślę, siedzieć tutaj na tych poziomach, na których jesteśmy, ale o tym myślę przy innej okazji. Także na razie z tym Was zostawiam. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, hej.